Nie są one na pewno małe, ale porównywalne są z powiatami ościennymi, być może ciut wyższe, ale takiej wiedzy to my do końca też nie mamy, bo jest to po prostu tajemnica handlowa i nikt tych informacji szczegółowych udzielać nie chce. Myślę, że pan dyrektor może potwierdzić te słowa, które tu wypowiedziałem. I trzeci temat, panie dyrektorze, to było?
Panie starosto, chciałem, to są pieniądze publiczne, więc nie wiem, jaka tajemnica obowiązuje tu. Nie do końca. I jeszcze kolejne pytanie, żeby tutaj podpowiedzieć, czy zarząd poczynił jakieś kroki w pozyskaniu finansów?
Na obecną chwilę nie ma takiego projektu, oczywiście pomijając te, o których mówiłem, termomodernizacja, endoskopia, nie ma takiego projektu w ramach WRPO lub innych środków zewnętrznych, że można by się starać o środki zewnętrzne. Jeżeli tylko takowe się pojawią, to na pewno nie omieszkamy wystąpić, czy my, czy szpital. A generalnie powinien o to występować szpital, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych.
W dniu wczorajszym po rozmowie z panem starostą, po powiedziałbym uczciwej rozmowie z panem starostą męskiej, wyjaśniliśmy sobie pewne nieporozumienia, które na pewno część z państwa wiedziała, że istnieją. I za zgodą pani starosto pana mogę chyba powiedzieć, że sprawa została nieporozumień wyjaśniona i zamknięta. To samo zresztą oboje ustaliliśmy, że powiemy na posiedzeniu Rady Społecznej. A podjąłem się tej funkcji dlatego, że jak zdążyliście się Państwo może przekonać, cały czas zależy mi na rozwoju Szpitala Wolsztyńskiego, 25 lat już tutaj pracuję. Z wczorajszych poczynań, które do tej pory, odpowiadając panu radnemu na to, ile zarabiają wolsztyńscy lekarze, jest problem z obsadzeniem dyżurów w oddziale pomocy, znaczy w ratownictwie medycznym, lekarskich, specjalistycznych i próbowaliśmy ściągnąć ludzi z sąsiednich szpitali, z sąsiednich systemów ratownictwa. Nikt nie jest zainteresowany takimi stawkami, nikt tutaj po prostu nie przyjedzie. To jest jedna sprawa. A idąc dalej tym tokiem myśli, że lekarz to jest dla społeczeństwa, wykształcony lekarz to jest dla społeczeństwa skarb. Od wczoraj poprosiłem odpowiednie służby o pomoc w przygotowaniu materiału do tego, że będziemy się starać o akredytację na Trzech oddziałach, które do tej pory jeszcze nie mają takiej akredytacji na szkolenie specjalistów, to jest oddział dziecięcy, OJOM i oddział ginekologii położnictwa. I intensywnie będziemy walczyć o to, żeby uzyskać rezydentury. Może powiem pokrótce, co to znaczy, bo może dla Państwa nie jest to jasne. Akredytacja to jest przyznanie możliwości specjalizowania lekarza od skończenia stażu. W naszym szpitalu do tej pory akredytację ma oddział wewnętrzny i oddział chirurgiczny. I co to znaczy dla szpitala? To znaczy to, że lekarz, który się kształci, kształci się w tym szpitalu. Koledzy z OJOM-u, którzy się specjalizują, nie specjalizują się w naszym szpitalu, tylko w Poznaniu. I w związku z tym okres specjalizacji trwa około 6 lat. Oni 3 lata z tego na nasz koszt, bo my im płacimy pensję, ale pracują w Poznaniu. Będziemy walczyć o akredytację, żeby była w szpitalu wolsztyńskim na te oddziały. To jest jedna sprawa. A druga, co to jest rezydentura? Rezydentura to jest możliwość specjalizowania się na koszt państwa. Tego do tej pory w szpitalu wolsztyńskim nie było. Na moje wcześniejsze propozycje, żebyśmy wystąpili o uzyskanie tych rezydentur, poprzedni dyrektor nie był tym zainteresowany. Myślę, że w najbliższym czasie spotkam się z ordynatorami wymienionych oddziałów i usiądziemy wspólnie i zaczniemy wypełniać pewne dokumenty, żeby zdążyć przed końcem, że tak powiem, mojej kadencji, żeby te papiery już poszły, ponieważ w czerwcu, w maju, w czerwcu kończy rok szósty Wydziału Lekarskiego studia i tych młodych ludzi chcielibyśmy tutaj po prostu przyciągnąć, oferując im miejsca do specjalizacji i odpowiednie pensje. A jeżeli jeszcze wracamy do zarobków lekarzy, to powiem Państwu na marginesie, że są lekarze, którzy się specjalizują, a mają mniejsze pensje w naszym szpitalu niż są pensje rezydentów. Więc nie jest tak, jak się wszystkim wydaje, że tutaj lekarze naprawdę wychodzą z workami pieniędzy. My pracujemy na tyle, na ile nam dyrekcja płaci. To tyle.
Przystępujemy do punktu 12. Podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzania taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na okres od 1 kwietnia 2010 do 31 marca 2011. Szczegółowe materiały dostępne w Biurze Rady Miejskiej. O przedstawienie informacji poproszę pana dyrektora Ganowicza.
Przedsiębiorstwo jak co roku składa do Szanownej Rady wniosek o zmianę cen dostawy wody i odbioru ścieków, opracowany zgodnie z ustawą o zaopatrzeniu wody, odbiorze ścieków i z przepisami wykonawczymi do tej ustawy. Przedsiębiorstwo proponuje opłatę abonamentową pozostawić na dotychczasowej wysokości, czyli 2,72 zł za miesiąc, to jest w wartości netto. Opłatę za 1 metr sześcienny ściek, metr sześcienny zużytej wody na cele zaopatrzenia ludności do celów spożywczych i socjalno-bytowych podnieść o 5 groszy, czyli do złoty 98 netto za metr sześcienny. Na cele przemysłowe podnieść o 5 groszy, czyli do 2,01 zł za metr sześcienny. Za odprowadzenie i oczyszczanie ścieków dla zaopatrzenia ludności i celów spożywczych socjalno-bytowych podnieść cenę ścieków o 8 groszy za metr sześcienny, czyli do ceny 4,79 zł za metr sześcienny i dla zakładów produkcyjnych o 10 groszy, czyli 5,03 zł za metr sześcienny. Opłatę za, w skrócie mówiąc, za przyłączenia pozostawić bez zmian. Opłatę za przekroczenie warunków odprowadzania ścieków przemysłowych ulegnie zmianie tylko i wyłącznie trzy składniki, czyli tak zwane biologiczne zapotrzebowanie tlenu BZT5, HZT i węgiel organiczny. Zmniejszyć to do poziomu 850 gram tlenu O2 na metr sześcienny, HZ 2350 gram tlenu na metr sześcienny i węgiel organiczny 275 gramów węgla na metr sześcienny. Pozostałe składniki związane z ustawą o zaopatrzeniu, czyli z tak zwaną taryfą, nie ulegają zmianie.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.